Uczymy się wchodzić, tak? Hela weszła, bo jest najmądrzejsza z was. A ty co, Lucek? Neluś? Hop. <laughs> Zuzia też tam gdzieś się kręci w koło. Ale jeszcze nie wie, jak wejść. Hela weszła, bo już wczoraj wchodziła. Jako pierwsza. Neluś tam gdzieś pobiegła. Lucek tu chodzi, kręci się. O, Neluś przyprowadziła Zuzię. Ciągle próbujemy, ale za wysoko, za wysoko. Nie wiemy, że tu jest stopień, po którym trzeba wskoczyć do góry. Ale zaraz się nauczę. Jest i król, jegomość. A co tam jegomość tutaj przyszedł do nas? Co to będzie, bekowisko? Czy co to będzie? Proszę nam tu powiedzieć.